Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na I S I trzy. Bohaterem bitwy jest Mateusz dziewięćset sześć. Linia Mannerheima, bitwa standardowa. No i standardowo losowanie jednotierowe. O, nie wiem, czy tak standardowo. No i nasz bohater, mając wsparcie, jak Pantery dwa, oj, no to to wsparcie, oj, oj, oj. <laughs> Wsparcie pojechało gdzie indziej, okej. Okej. Nie mając wsparcia naszej jak Pantery dwa, <clears throat> która wybrała się w samotny bój, chociaż ma tam wsparcie tak jak Pantera A M X-a C D C, <clears throat> przepraszam, <clears throat> wzruszyła mnie ta historia. No, nasz bohater wybiera się na mordownię. Bitwy nie widziałem wcześniej. Będzie się chyba działo troszeczkę tutaj, bo przeciwników cała kupa i cała masa, znaczy też kupa również <laughs> naszych. No i przede wszystkim nie ma artylerii, więc będzie gra na wieżę, będzie gra z wykorzystaniem pancerza, mm, z wykorzystaniem przeszkód terenowych i zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Będzie ciekawie w każdym razie. Żadna artyleria nie będzie przeszkadzała. Oj, nieudany strzał w obiekta siedemset trzy. No i ten obiekt teraz niestety sprzedaje jedną pestkę Mateuszowi. I ten obiekt jeszcze żyje. On powinien jak najszybciej spłynąć, żeby nie robić więcej szkód. Zjechał głupio, zjechał samotnie. No co prawda wykończył, wyko-, wykończył jednego z naszych, ale sam również tutaj, e, mocno oberwał. O, mocno obrywa również Mateusz, na którego się rzucił jeszcze Bacza dwanaście T. Ten mały pchlarz <laughs> zrobił jakąś tam krzywdę naszemu bohaterowi i nasz bohater ma tylko osiem, siedemset pięćdziesiąt dziewięć H P. No więc malutko, malutko dopiero teraz nadjeżdża wsparcie odpowiednie i Fałka, kolejny z przeciwników, spływa jak stopniały śnieg. No coś na peł-, na półce na pewno się tam czai, tam powinien być S T R V. Przeciwnicy jednak, myślałem, że tutaj pojawiła się ich cała masa, ale przeciwnicy wybrali przede wszystkim, e, flankę medów i tam nasza jak Pantera dwa spłynęła razem z tym A M X-em C D C i czymś tam jeszcze, co tam jechało. No i trzeba wracać się na obronę bazy, nie ma sensu tutaj cisnąć pod S T R V, chociaż można, bo został tam chyba tylko właśnie S T R V. Na snajpie nie, jest jeszcze U D S, ale już, e, nasz kołowiec robi swoją robotę. O nie, nie, bardzo dobrze, że Mateusz nie cisnął tamtędy, zobaczcie, został tylko pięćdziesiąt trzy T P i ten Lynx A Lynx zaraz może paść, bo w sukurs T D-ką wroga <clears throat> przybyła Pantera P czterdzieści cztery. No i mamy obronę bazy. Tu przeciwnik teraz musi się wychylić. To on będzie jak na widelcu i to on będzie tracił przede wszystkim H P. No i przykładem jest chociażby ten S T A. Jeżeli by dobrze go trafić, to by, to by stracił pokaźną pulę H P. Ale trafiony nie oznacza zatopiony. <laughs> To nie gra w statki. Taka typowa gra w statki. Tu trafiony oznacza po prostu trafiony, ale nie przebity też czasami. No i tak właśnie się zdarzyło. Mocno, mocno do przodu przesuwa się Mateusz. Chce zająć jak najlepszą pozycję, żeby spokojnie wykorzystać tutaj wszystkie zawiłości terenowe i jednocześnie coś samemu postrzelać. No te zagłębienie na pewno jest świetną pozycją. Bardzo dobrze nasz bohater spróbował właśnie tutaj podjechać. Musi uważać na tego E B R A siedemdziesiąt pięć, musi uważać na Progetto, ale nie musi uważać na artylerię, której nie ma. Ogólnie jest tak troszeczkę osaczony. No ale zobaczymy, jak tutaj ym, sytuacja się rozwinie. Przeciwnik nie ma zbyt wiele H P. Bardzo dobrze, że ten E B R się wycofał. Jeszcze na wycofaniu dostał pestkę i spłynął. No i tutaj mamy tego Progetto. Progetto się wychyla. Piękny strzał za czterysta dwadzieścia pięć. Jeszcze jedna pestka i będzie po nim. On próbuje się schować. osiem dwanaście. Więc już jesteśmy otoczeni praktycznie, chociaż tam A M X pięćdziesiąt B, pięćdziesiąt sto broni się jak lew. Ale nie wiem, czy sobie zaraz poradzi z Oho. Jeżeli ten Oho ma dużą pulę H P, to może być ciężko. A M X-owi może zabraknąć po prostu pestek. Jest R H M i jeszcze ten S T A dwa. Ten S T A dwa ma bardzo dużą pulę H P, która zaraz zostanie zmniejszona odpowiednio, pod warunkiem oczywiście, że nasz bohater trafi. A trafi, bo to jest ruskie działo, które zazwyczaj trafia, od przypadku nie. pięćdziesiąt trzy T P szarżuje jak dziki osioł. Nasz bohater też będzie chyba przesuwał się do przodu, bo nie będzie czekał, aż te Oho wyjedzie na niego. Oho ma bardzo dużo H P. No i Mateusz jest w kropce. Kropce nad i. W czarnej kropce. Został sam. I teraz jeszcze jedna pestka w S T A. Dobrze, dobrze odbity ten strzał.
I nadjeżdża S T R V. S T R V nie jest wielkim problemem, jeżeli dałoby się przed nim schować. Problemem jest ocho. Ładnie trafiony w locie. Z dokładnością. Z dokładnością co do milimetra. No i jedzie, jedzie odważnie, ufny w swoje... Aj, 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 Mateuszu, coś ty zrobił. W działo, w działo chciałeś mu popsuć, a on załaduje zaraz haeczki. Nie ma haeczków. Już chyba zlikwidowali temu ocho. Nie, ocho. I jedzie na tarana. Na tarana jedzie. A Mateusz go wymija i bierze się za... O tak, przymierz... Tak, właśnie o to chodzi. I bierze się za S T R V. I te ocho biedne nie może opuścić lufy. Ojej, jak mi przykro. Ojej. I przyklejony Mateusz. <laughs> Ojojoj. Ocho, co się stało? Co się stało, ocho? Strzelił, strzelił. Ach, z rozpaczy strzelił. Zamiast spróbować się przytulić do linii, to przeciwnik, nie wiem, tańczył. Tańczył razem z Mateuszem taniec swojej śmierci. Przejdźmy do wyników. Padła masterka, stalowa ściana i duży kaliber. sześć tysięcy obrażeń. Naprawdę fajny wynik. pięć fragów, tysiąc siedemset dziewięć punktów expa. Bardzo, bardzo fajny wynik. Naprawdę. Wręcz znakomity na tej mapie przy takim losowaniu jednotierowym. No świetnie, świetnie rozegrana przede wszystkim końcówka. Dość szczęśliwie przeciwnik nie ogarniał, ale Mateusz bezlitośnie wykorzystał wszystkie błędy przeciwników, tego, że nie potrafili na niego wyjechać, skupić się i załatwić. A ten ocho to już w ogóle przeszedł samego siebie. <laughs> Zobaczcie, jaki bohater. sto pięć damage'a zrobił. Masakra. Masakra. W całej bitwie sto pięć. tysiąc trzysta zablokowane przez pancerz, asysty dwieście dwadzieścia osiem. No, bitwa mm, zażarta, krótka przede wszystkim, ale jednak emocjonująca. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.